Vintage, co? Fajna Honda. No i nie dadzą przejechać. Dojechaliśmy. Mamcia, mamcia dała mi plecak, bo trochę się zmęczyła. Ale to jest dżungla. Taki balkonik. Basenik na dole. Patrzcie, jaka dżungla. Niesamowite. Zapłaciliśmy za ten hotel dziewięćdziesiąt złotych na dwie osoby, na dwie noce na razie. Może przedłużymy, zobaczymy. Zobaczymy, co w okolicy zobaczymy. <laughs> I czy nie będzie warto może gdzieś dalej pojechać. A, wanna jest. Nawet spoko. Zapomniałem jeszcze dodać, że jesteśmy w Bembenga Ubud Cottagens i w ogóle w tej cenie jeszcze mamy śniadanie. Ma dzisiaj trochę niby popadać, ale tutaj często ma padać, a nie pada. Po drodze do tego naszego hotelu, który jest na samym końcu, znajduje się jeszcze kilka innych. Możecie sobie ewentualnie sprawdzić. W ogóle nasz ma niby trzy i trzy gwiazdki, chyba najgorszy tutaj w okolicy niby. Ale nie wiem czemu. Na razie, na razie to nam się podoba. Nie wiem, może to zasługa śniadań, może ludziom się te pokoje nie podobają. No ale nie wiem, czego oczekiwać za dziewięćdziesiąt złotych za dwie noce ze śniadaniami. Nie wiem, co ludziom nie pasuje. Trzeba iść do sklepu, bo jakiś prowiant w piciu. Jakieś piwko może. Chyba jakieś obrzędy mają. Nie wiem, o co chodzi, ale ludzi dużo. Jakieś posążki, nie posążki niosą. No i wielkie ognisko. No. Michaelu, drogi z Holandii. Słuchaj, no pozdrawiamy, patrz. Wiem, cały czas jej używam, no tylko kurde, nigdy jakoś tak nie nagrywałem, także pozdrawiamy z Bali, no. Kiedy piwko, co? Dojeżdżaj do nas, czekamy na ciebie. Nie to, że chcę promować, ale pierwszy raz widziałem takiego. Kupiłem. Spoko. Ale nie, żeby dużo pić, bo takie słodkie jest. Jedno tak o, na, na, na orzeźwienie. Całkiem spoko.
Przeparkowałem, przeparkowałem nasz dyliżans, bo stał tam, za tym białym samochodem. No i się zapytałem po prostu ziomeczka, czy może tu stać, bo tam jest jakiś hotel, taki najbliżej tej ulicy. No powiedział, że dobrze, jakbym przeparkował, bo to jest bardziej ich, więc po prostu przeniosłem skuter. I a propos, zwalczyłem trochę swoje lęki przez incydent. No i tak jak myślałem, no po prostu się stało, się stało, no. Murek zahaczyłem i tyle. Ale teraz jak tu jechałem, nic się nie stało, no. Kwestia, no, przypadek, no. Co, co, co tu więcej mówić, no. Także fajnie się jechało generalnie. No i Bali, oczywiście. Nie wiem, czy polecać, czy nie polecać, ale jeżeli chcecie tutaj po taniości podróżować na Bali, gdzie ta wyspa nie jest super duża, no to skuter trzeba wynająć, no. Jeśli macie większą wprawę niż ja, będzie spoko, no. Jeśli mniejszą, no to wiadomo. Może się coś stać. Pewnie zauważyliście, że idę sam. Otóż dlatego, że Pamcie dzisiaj od rana coś złapało. Coś powiedzmy jak klątwa, klątwa faraona, tylko że no, jesteśmy na Bali, nie w Egipcie. Nie wiem, co jej zaszkodziło. No, biedna się od samego rana źle czuje. Została w hotelu. Ja idę właśnie coś wam pokazać, coś ponagrywać. No i ogólnie też do bankomatu, bo został nam jeden milion rupii. To wydaje się dużo, ale to nie jest tak super dużo, a jeszcze i tak mamy tutaj ze dwa tygodnie mniej więcej, coś koło tego, więc i tak pieniążki się przydadzą. Więc wyszedłem, idę właśnie do bankomatu, no i kupić nam jakiś obiadek. Więc Pamcia właśnie na razie poszła na krótką drzemkę. Powiedziałem jej, że wrócę w przeciągu tak godzinki, coś takiego. Ciekawe, czy to same rękodzieła. W ogóle sklepik, no naprawdę klimatyczny. Powiem wam, że każdy dzień, który jesteśmy poza Kutą, gdzie byśmy tam niestety osiem dni, bo tak nas faska poniosła, to jeśli chodzi o Bali, bardziej środkową część i w ogóle, no kocham, kocham. Tu już widać takie życie faktycznie Takie jak się spodziewałem. Kuta jest strasznie komercyjna. No nie, nie polecam być dłużej, już to mówiłem. Więcej niż dwa trzy dni. Więcej wam nie potrzeba. Kompletnie wam to starczy. I jedźcie w głąb wyspy, bo tu już jest takie bardziej życie lokal, lokalne, lokalsów. No już, już czuję w ogóle ten vibe. Nie to co tam. Proszę bardzo, kolejne. Świetnie tu jest. Chciałem też zaznaczyć, że chociaż idę w prawą stronę od naszego hotelu, jak chce ktoś wygoogluje, do automatu najbliższego A T M, <clears throat> bo tam staramy się najczęściej wypłacać pieniążki. No to jest godzina już siedemnasta, to korków nie ma tutaj, ale pamiętajcie, że Bali jest strasznie generalnie zakorkowane. Czy to skutery, a samochody zwłaszcza. O, proszę bardzo. Kolejna świątynia, o której nie mam pojęcia, bo jestem tu z wami właśnie pierwszy raz. Panowie próbują szczęścia, ale chyba nic nie bierze. No i znowu widzimy to. Może uda mi się znaleźć, co to jest. To wam opowiem. Jestem też ciekawy, czy dzisiejsza prognoza pogody w końcu wypali. Wygląda na to, że może tak. Miało padać od siedemnastej, osiemnastej. Jest siedemnasta. Zobaczymy. A z tego, co już tutaj żeśmy zdążyli zaobserwować, <clears throat> to deszcze potrafią tu trwać pięć minut i są ciepłe i potem już nie pada. A na przykład Google Mapsy, czy tam, y, w, o, Uncle Google, wujek Google wam mówi, że będzie padać na przykład przez teraz ja patrzyłem, to że cały tydzień ma padać. Damy znać. Dobra, chyba w lewo albo w prawo musimy iść. Gdzieś tu miał być ten bankomat. Nie, jednak idziemy w lewo, bo to jeszcze nie jest ta ulica. Tu w lewo, tam w prawo. I mamy dojść na tą taką główną drogę. Główną. Trudno powiedzieć to główną drogą. Ale na tej kolejnej ulicy ma być A T M, bankomat. Zaraz zobaczymy.
Kolejną rzeczą, za co kocham Bali, tylko nie rejony koło lotniska, czyli Kuta, bo tam było strasznie, to jest to, że nikt was tu nie zaczepia. Nikt nie próbuje wam wcisnąć jakiś bzdur, jakiś, wiecie, rękodzieł czy coś takiego, jakiś pamiątek. Najwyżej się zapytają i odpuszczą. Albo tylko się uśmiechniesz, kiwną głową, nawet, nawet się nie zapytają. Kocham to. Bo jakbym chciał coś kur... kurde kupić, to bym to kupił. I bym podszedł. Nienawidzę czegoś takiego, że koleś czy pani potrafią za wami iść nawet i czterdzieści metrów i mówić, że chodź, chodź, super cena, good price for you, my friend. Nienawidzę tego. Dobra, gdzieś tu będzie bankomat. Niestety poszedłem ciut za daleko. Powinienem iść w lewo, nie w prawo. Zaraz wam pokażę, jak się wy-, ewentualnie wypłaca. No i trochę to jest skok na kasę, chyba to już mówiłem, ale nie jestem pewny. To tylko mówię, że w bankomatach możecie wypłacić do dwóch milionów. A na przykład nasza ka-, nasza, moja pamci karta Revolut za dwa miliony pobiera dwadzieścia tysięcy rupii prowizji, to jest jakieś pięć pięćdziesiąt powiedzmy. Coś takiego. Zaraz wam pokażę, jak się wypłaca. Tylko muszę go znaleźć. Gdzieś tutaj powinien... O, o, widzę. Dobra. Fajna rzecz, akurat tutaj. Czuć klimatyzacja, o proszę bardzo. No to tak, wsadzamy kartę. Pyk. Będzie wybór języka pewnie najpierw. Another. I musicie wpisać. No nie będę już wpisywać więcej niż dwa miliony, bo ja już to stestowałem, nie ma sensu, nie chcę wydać. Saving. No i już pluję pieniążkami. Także wiecie, jak wypłacać. Polecamy ten bankomat, ale w sumie inne też działają, tylko nie wiem, jaka jest prowizja ewentualnie. My staramy się właśnie z A T M. Dobra, ja wypłacam jeszcze raz dwa miliony i widzimy się zaraz. Proszę bardzo, okazało się, że <laughs> poszedłem nie do tego bankomatu. Tam jest A T M. Jesteśmy w tym. I tu się okazuje, że można trzy miliony wypłacić. No dobra, to pięć milionów na razie mamy. Na razie starczy. No dobra. Jeszcze trochę ponad milion mieliśmy. Wypłaciłem teraz dwa miliony i trzy miliony. Więc mamy w sumie sześć milionów. Na kilka dni starczy.
Idę teraz się przejść trochę inną uliczką wzdłuż. Potem muszę iść w prawo, w prawo i będziemy prawie w hotelu. I jeszcze ewentualnie zabiorę was gdzieś tutaj wieczorkiem, bo też jestem ciekawy. <clears throat> Niestety bez pamięci oczywiście, bo niech się kuruje na jutro. Jak to wygląda tu w nocy, jak, jak jeżdżą, jak nie jeżdżą, jak to jest oświetlone, jak to wszystko tu wygląda. Także jeszcze, jeszcze na pewno was zabiorę wieczorkiem, a na razie chodźmy i zobaczmy taką jedną z główniejszych uliczek takich tutaj w, mie- w miejscowości Ubud, gdzie centralnie teraz jesteśmy, bo wiadomo, Ubud nie jest też takie małe, więc nie chcę mówić, że tu jest jakaś taka wiocha. Więc to jest taka właśnie, o, jedna z większych uliczek, a potrafi być tak zakorkowana, że szok. Korzystając też z okazji, że tak idziemy, chciałem bardzo podziękować tym, co się trochę troszczyli, co się w ogóle zapytali na Facebooku, na Instagramie, jak tam ze mną, co się stało. Bardzo, bardzo było mi z tego powodu miło. Jak widać, już praktycznie nawet nie kuleję, mogę chodzić. Palec wiadomo, będzie odrastać bardzo długo. Internet mówi, że sześć do, nawet do roku, sześć miesięcy do roku. No nic, ważne, że mogę chodzić, możemy kontynuować dla siebie i dla was to, co właśnie robimy. Pokazywać, zwiedzać i dobrze się bawić, oczywiście. Bo w tym wszystkim o to w tym chodzi. Każdy robi podróże po swojemu, jak chce, można z biurem podróży, można samemu. Na co tylko macie ochotę. Tylko by mieć na to ochotę. Bo wiadomo, jak ktoś się boi podróżowania, nie chce, nie umie, nie lubi, no to siedzi tam, gdzie siedzi. I oczywiście w tym nie ma nic złego, no. My uwielbiamy robić coś ze sobą, zwiedzać, oglądać, przeżywać coś. No i od jakiegoś czasu uwielbiamy robić to, by wam coś pokazać, oczywiście. No tak, no, znowu moja twarz, bo w sumie ta uliczka niewiele oferuje tak naprawdę. Idzie się trochę sklepików, restauracji. Niezbyt co pokazać, ale nie wyobrażacie sobie naprawdę, naprawdę, ile mnie kosztowało siedzenie na dupie przez pięć dni, sześć, w tym jednym hotelu, gdzie mogłem tylko ewentualnie wyjść na ala balkon, takie ala patio, bo nie mogłem chodzić. Jezus, tyle endorfin teraz mam, jakże mogę się przejść, mogę wam coś pokazać, do was pogadać. Jezus, niesamowite.
Aż się chce chodzić, no. I jeszcze teraz te chmurki zaszły, znaczy słonko zaszło, chmurki przyszły. Temperatura jest jeszcze bardziej znośna. Tak bym mógł z wami biegać normalnie, no. Tylko nie bardzo teraz mam co pokazać. Jutro mamy plan, o ile wam się lepiej poczuje, żeby wam pokazać pewne miejsce, które mamy jeden i osiem kilometra stąd, dwadzieścia pięć minut z buta. Więc miejmy nadzieję, że jutro się to uda zrobić i wam pokażę. Swoją drogą patrzcie, widzicie? Panie już chyba na jutro przygotowują te małe koszyczki, o których wam wspominałem. Dla bóstw i dla poświęcenia zbiorów i wszystkiego. Zaczęła lekko kropić, na razie lekko. Patrzcie, co znalazłem. Do twarzy? Nie wiem, czy do twarzy, ale se wziąłem. Dobra, zaczyna trochę mocniej. Ale to i tak jest zbawienie przy tych temperaturach, niech sobie pada. Ja nie mam nic przeciwko. Właśnie w ogóle, możecie wierzyć czy nie, właśnie pani, trochę starsza, tak z pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, właśnie się wy-, wywróciła, pomogłem jej wstać, otrzepać się. Zapytałem, czy wszystko w porządku. Nie miała nic zbitego, obtartego, po prostu nie wiem. Nie zauważyłem, czy się potknęła, czy co. No ale powiedziała, że zapewniała mnie, że wszystko jest ok. No więc poszedłem dalej, życzyłem, życzyłem spokojnej drogi do domu i żeby uważała na siebie. Pamiętajcie, dbajcie o siebie i o innych. Wiem, że już to mówiłem, ale tak, tak zawsze jest. Tak jest najlepiej. W sumie pierwszy raz mogę wam pokazać, ile kosztują takie mocniejsze alkohole. Macie na przykład Finlandię osiemset pięćdziesiąt. Trudno mi teraz to przeliczyć, ile to będzie. Kapitan Morgan pięćset niecałe, Smirnoff pięćset dziewiętnaście. Tu macie jeszcze Jackie, Fi-, Jackie Danielsy. No jakieś winka. Dobra, dostałem nasze zamówienie, kupiłem nam obiadek, obiad o kolację. Przeli-, przeliczyłem dla was, ile to pięć, pięćset tysięcy rupii, tak jak były te alkohole, bo ciężko się to liczy, bo to jest za tysiąc macie dwadzieścia siedem groszy, to pięćset tysięcy to jest jakieś sto trzydzieści pięć złotych, więc jak będę mówić czasami ceny, to nie jest jak w Tajlandii, że można to podzielić przez jakby dziesięć i łatwo się to liczy, bo tu jest gorzej. To musicie czasami sobie dodać, czasami wam powiem. Teraz za obiad zapłaciłem dziewięćdziesiąt tysięcy za dwie porcje kurczak z egg noodles. I teraz wam pokażę, ile, jak to wygląda i to będzie jakieś dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery złote za dwa posiłki.
No dobra, trochę się rozczarowałem, bo pudełko jest dość spore. A tego jest niewiele, jak widać. No ale miejmy nadzieję, że będzie dobre. Dobra, będziemy testować, jak pójdę do Pamci, dam jej papu i sobie zjemy razem na balkoniku. Ale moment, moment. Porcje są niewielkie, ale mamy coś tu jeszcze. A, widzicie. Jakaś zupka do tego, czy coś takiego. Trudno mi powiedzieć, <laughs> powiem wam w domu. Pamcia już ciamka, tutaj ma jakiś ten wywar, nie wiem, o co z tym chodzi. Nie wiem, czy to powinienem wrzucić tam i to jeść, czy zapijać? Trudno powiedzieć. Miałem wam pokazać jeszcze dzisiaj nocne trochę życie w tych okolicach, gdzie jesteśmy, ale raz pada, raz nie pada, no akurat teraz nie pada. Z Pamcią właśnie byliśmy w basenie. I jeśli chodzi o baseny, to już mamy mały research. Jeśli basen jest yy, schowany, w sensie ma padający cień przez cały dzień, przez jakieś palmy, nie palmy, to będzie chłodny. Bo tak mieliśmy dwa razy i dwa razy mieliśmy, gdzie było słońce i był spoko. Był ciepły przez w sumie cały dzień i wieczór też. Także jakbyście coś szukali i chcieli pływać wieczorem, to miejcie na uwadze, żeby szukać hotelu czy coś tam, gdzie nie ma, nie, tam gdzie cień nie pada na basen. O, Pamcia się trochę czuje lepiej, jak zjadła. Niedługo będziemy szli spać. Może jutro wam pokażę nocne życie, bo dzisiaj to faktycznie ta pogoda, tak jak pokazują gogle, się sprawdza. Trochę pada, trochę nie pada. Nie chcę, szczerze się mówię, mówiąc, iść i moczyć znowu, tak jak byliśmy. Wtedy to akurat było spoko, bo i tak byłem, więc i tak się zmoczyłem. Więc widzimy się jutro.